Granada Real Madryt zero do czterech. Tak się skończyło spotkanie dwóch ekip, które nie mają już absolutnie o co grać w lidze hiszpańskiej. Gospodarze mieli już zagwarantowany spadek, Real Madryt jest już pewnym mistrzem. No i szczerze mówiąc, mocno było to widać na boisku. I na samym początku fajnie, że Granada w żaden sposób nie pajacowała i zrobili ten szpaler. Naprawdę ja na przestrzeni tych wszystkich lat dosyć mocno zmęczony jestem dyskusjami na ten temat, bo one są po prostu nudne. Był ten szpaler i tyle. Nie ma co tutaj więcej dyskutować. Sympatycznie też, że podarowano sobie wręczanie pucharu za zdobycie Mistrzostwa Hiszpanii Realowi w momencie, w którym godzinę czy tam dwie wcześniej Granada dowiedziała się, że faktycznie żegna się z Primera Division. Także też tutaj jakaś tam klasa, powiedzmy, została pokazana. A poza tym, no co można powiedzieć? Real Madryt widać, że szykuje się do finału Ligi Mistrzów i ta końcówka Ligi Hiszpańskiej będzie w ten sposób wyglądała, będzie tym naznaczona. No i widać to było po składzie, który był w dużej mierze rezerwowy, ale też odnoszę takie wrażenie, że zestawiony w taki sposób, żeby też ma mieć na uwadze gdzieś tam wydolność piłkarzy, którzy będą potrzebni w meczu z Dortmundem, żeby mieć na uwadze rehabilitację kilku piłkarzy i tak dalej. No, dzięki temu ostatniemu przecież zagrał Courtois czy Eder Militao, obydwaj myślę, że no, trudno jest cokolwiek mądrzejszego mówić w takim spotkaniu, ale obydwaj wyglądali całkiem spoko. Jeden piłkarz, któremu, hmm, który sobie nie pomógł tym meczem, to był Dani Ceballos. <laughs> Naprawdę jestem w szoku, jak aż tak źle można na przestrzeni całego sezonu wyglądać, bo Ceballos zdawało się, że naprawdę ma jakąś przyszłość w Realu Madryt. Ja byłem mocnym zwolennikiem tego, żeby przedłużyć jego umowę pod koniec ubiegłych rozgrywek, bo Hiszpan wyglądał naprawdę bardzo dobrze, no i zapracował sobie na tę prolongatę. W bieżących rozgrywkach robi za to wszystko, żeby Real chciał go sprzedać. Czy to faktycznie będzie miało miejsce, to oczywiście zobaczymy, ale prawdopodobnie jeżeli patrzymy na Real Madryt, to Ceballos jest największym zawodem. Jeżeli oczywiście zignorujemy temat kontuzji. A jak mówimy o kontuzjach, no to dużo kontuzji trzymało się Ardy Gülera przez cały sezon, ale ta końcówka to już zdrowy Turek. Turek zdrowy to Turek, który strzela bramki. Arda no, załadował piłkę do siatki, może nie w jakiś najbardziej spektakularny sposób, ale jednak to zrobił. Nie był najbardziej widocznym piłkarzem Realu, ale też na pewno nie był to anonimowy występ, pokazywał się gość do gry. No i fajnie, dobrze, że Ancelotti w taki adekwatny sposób, wydaje mi się, wystarczający sposób obdarowuje młodego minutami i no, przygotowuje go do następnego sezonu. Wydaje mi się, że to, co teraz się dzieje, naprawdę zaprocentuje. Naprawdę fajnie oglądało się też Lukę Modricia. Modricia, który bardzo możliwe, że rozgrywa swoje ostatnie już powoli spotkania w Realu Madryt. Było dużo gracji, były oklaski nawet kibiców gospodarzy w momencie, w którym legenda schodziła z boiska. Naprawdę bardzo dużo frajdy, było też parę zewniaczków i tak dalej. No, wszystko co najlepsze u Modricia może nie zostało pokazane, bo to był taki senny mecz, tak jak mówię, ale nadal frajdą było obserwować w zasadzie każdy kontakt z piłką pana Lukity. Bramkę strzelił też Fran Garcia, w końcu wpisał się na listę strzelców w tym sezonie. Czy to cokolwiek zmienia w kontekście jego przyszłości? Nie sądzę. <laughs> Gość cały sezon wyglądał w taki sposób, że jest duża szansa, że się pożegnamy. Zobaczymy, czy tak faktycznie będzie. Ja bym pozwolił mu pójść w świat, że tak powiem. Nie mam zarzutów co do tego, w jaki sposób wyglądało zaangażowanie Hiszpana na przestrzeni całego sezonu, ale to po prostu za mało. Braki w koncentracji, braki w umiejętności ustawiania się w defensywie. Z przodu, no niby pokazywał raz na jakiś czas to, że potrafi wrzucić piłkę, ale to było i tak za mało. Bardzo wyraźnie przegrana rywalizacja z Ferlandem Mendim, a jeżeli Real potrzebuje drugiego z tych lewych obrońców, żeby był bardziej ofensywny, no to chyba potrzeba kogoś trochę lepszego mimo wszystko. No i na sam koniec Brahim Diaz, który strzelił dwie bramki, miał też duży apetyt na trzecią i ostatecznie się nie udało. Natomiast Tomasz Ćwiąkała w trakcie transmisji tego spotkania powiedział, że Brahim wygląda jak licealista, który wszedł na spotkanie tam uczniów podstawówki bodajże, jak mu się chce, to coś tam porobi, jak mu się tylko podoba. Tak, też odnosiłem takie wrażenie. Oczywiście dziwnie wyglądałby licealista, który jest niższy od wszystkich uczniów <laughs> podstawówki, ale tak poza tym, no to Brahim bawił się po prostu i widać było, że to spotkanie sprawiało mu frajdę. No i fajnie, że tę frajdę dostał, bo gość, już nie raz i nie dwa mówiłem, jest jednym z większych pozytywnych zaskoczeń Realu Madryt w tym sezonie. Granada poddała się w zasadzie jeszcze przed rozpoczęciem tego spotkania i no, ja wiem, że to jest naprawdę niska poprzeczka, ale różne rzeczy się widuje w Hiszpanii, dlatego moje wyrazy uznania, że to, że się poddali, nie skutkowało tym, że zamierzali robić krzywdę swoim rywalom, że komukolwiek chcieli połamać nogi i tak dalej. Nic takiego nie miało miejsca. Trudno nazwać to pożegnaniem się z klasą z La Liga, ale przynajmniej się nie zhańbili tym takim no, polowaniem na kości właśnie. W wyjściowym składzie Granady wyszło dwóch Polaków. Jóźwiak został zmieniony w przerwie i to nie dlatego, że wyglądał jakoś dramatycznie, ale też trudno coś pozytywnego powiedzieć o nim. No, nie umarł po tym, nie zginął jak, po tym, jak starł się z Thibaut Courtois i to by było na tyle tak naprawdę. Koledzy go nie za bardzo szukali, też nie, nie zaliczył nie wiadomo ilu strat, także no taki występ zero. W sensie nie na minus, nie na plus, ale też nie ma o czym mówić. Kamil Piątkowski z kolei na środku obrony no nie mógł zagrać dobrze, jeżeli Real Madryt strzelił cztery bramki, zwłaszcza przy drugiej bramce Brahima dał się bardzo łatwo zrobić. No nie był to jego zbyt dobry występ, ale czy on wyróżniał się na minus na tle kolegów? Nie. Czy to jest gość, po którym spodziewalibyśmy się, że będzie ciągnął taką ekipę jak Granada do góry? Mimo wszystko chyba tak, chcielibyśmy, ale nic takiego nie miało miejsca. Także nie dziwię się, że nie ma nie wiadomo jakiej dyskusji na temat występów naszych rodaków w tym meczu, bo naprawdę nie ma o czym mówić tak naprawdę, ani na minus, ani na plus. Wpisali się w tę granadową mizerię. No i to tyle. Real dąży do tego, żeby zdobyć w tym sezonie dziewięćdziesiąt dziewięć punktów, bo jeszcze tyle e, można osiągnąć. Śrubowany jest też wynik bramkowy, no i jest szykowanko się do meczu z Borussią na Wembley. Dortmund trochę gorzej się zaprezentował, mimo że ma podobną sytuację w lidze. Nie jest mistrzem, ale też nie bardzo ma o co grać, ale mm, wydaje mi się, że takie napędzanie też dobrymi wynikami tych rezerw Blancos, że to może mieć pozytywny wpływ na to, w jaki sposób ekipa będzie przygotowana na finał Ligi Mistrzów. Bardzo bym sobie tego życzył i liczę na to, że ten finał Realowi po prostu uda się wygrać. Na ten moment dużo na to wskazuje.